Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odpowiem na pytanie, czy Zanzibar jest bezpieczny. Bezpieczeństwo to <laughs> dla każdego coś innego. Jedni pytają o to, czy lokalni ludzie i ta inna kultura akceptuje nas, białych, czy religię chrześcijańską, a jakie jest poczucie bezpieczeństwa na wyspie, a dla innych bezpieczeństwo to, czy nie ma tu gadów, robaków, pająków i tak dalej. I o tym opowiem w dzisiejszym odcinku. Na Zanzibarze spędzamy nasz miesiąc miodowy. Jesteśmy tu 30 dni i to już końcówka. Dzisiaj nawet Zanzibar płacze, że wyjeżdżamy. A w dzisiejszym odcinku odpowiem na pytanie, czy jest tu bezpiecznie. I na początek zacznę od wprowadzenia, bo dla każdego z nas bezpieczeństwo to jednak coś innego. My trochę już podróżujemy po świecie, więc wiemy, jak się zabezpieczyć przed pewnymi sytuacjami, ale z drugiej strony no, każda kultura oferuje coś innego. W każdym kraju czujemy się również inaczej. Po pierwsze, czy czujemy się bezpiecznie wśród tej afrykańskiej kultury? Odpowiem, że tak. Zarówno na mieście, czy na plaży. Nie miałam takich sytuacji, że ktoś zaczepiłby mnie, mimo że byłam ubrana jak Europejka. Ale z drugiej strony oczywiście zawsze uważam na moje rzeczy, na portfel, na torebkę, bo tak jak w każdym kraju turystycznym, u nas w Polsce tak samo, w miejscach, gdzie jest wielu turystów, gdzie można spotkać właśnie osoby, które nie są przychylne naszej frywolności i może okazać się, że będą chciały nam coś ukraść. I to nie muszą być lokalni ludzie, to mogą być <laughs> europejscy turyści czy właśnie złodzieje z innego kraju. Więc przede wszystkim ostrzegam zawsze, żeby zabezpieczać, żeby mieć jakąś nerkę, rozdzielone przede wszystkim pieniądze, ksero, my mamy chyba w 2 czy 3 kopiach paszportu w każdej walizce. Nauczyliśmy się tego oczywiście na bazie błędów innych osób, które zostały w jakiś tam sposób poszkodowane. Jeżeli chodzi o właśnie turystykę tutaj, nie zauważyłam takich sytuacji. Oczywiście dzieci wiadomo, że zaczepiają, chcą czy dolara, czy w jakiś tam sposób z nami rozmawiać, śpiewają i zdarzało się, że gdzieś tam pociągnęły za torebkę, pokazały na portfel, ale no tak jak mówię, trzeba po prostu pilnować swoich rzeczy, no bo jest to jednak inna kultura. Jeżeli chodzi o pająki, węże i tego rodzaju, ja przyznam się, że nie widziałam, mimo że czytałam na forach, że są. W morzu nie było, w oceanie nie było, gdzieś na plaży również nie widziałam, oczywiście oprócz krabów, ale one nie są jakieś niebezpieczne czy obrzydliwe.
No, widziałam zdjęcia, faktycznie zdarzają się, aczkolwiek też nie rozglądałam się jakoś specjalnie, nie patrzyłam, czy ojej, czy są węże, czy nie. Przypominam, że my nie mieszkamy w hotelu, tylko w lokalnej wiosce, więc byłam przygotowana na to, że mogą pojawić się jakieś tam robaki, karaluchy i tak dalej. Oczywiście jaszczurki są, ale tak jak mówię, nie specjalnie ja na nie zwracam uwagę. Byliśmy również w lasie mangrowym, w Jozani Parku, gdzie no, też pytaliśmy, no bo to jest jednak inny troszeczkę klimat miejsca, czy są tam węże. Przewodnik mówił, że są, ale dalej, dalej, bo tutaj jest dużo ludzi i one po prostu uciekają. Także ze swojej strony mogę tyle przekazać, że przez te prawie już 30 dni nie widziałam i jest tu naprawdę bezpiecznie. My, mimo że mieszkaliśmy w takiej dosyć zurbanizowanej okolicy, były to okolice Paje, to wieczorami raczej nie wychodziliśmy za daleko, bo na wsi <laughs> nie ma, na wiosce nie ma latarni. No. Jeżeli chodzi o plażę, też oświetlone są tylko częściowo miejsca, gdzie są hotele. Także wychodziliśmy kilka razy, aczkolwiek no, był taki delikatny dreszczyk emocji, jak idziemy sobie ciemną plażą, wracamy z kolacji, jakiś tam nawet kawałek i ktoś nagle krzyczy do nas jumbo. No wiadomo, aczkolwiek tak jak mówię, w Polsce jak jest ciemno, jesteśmy nie wiem, w jakimś tam nieznanym miejscu, nieznanej okolicy, to też może okazać się, że czujemy się nieswojo, więc ja ze swojej strony zalecam po prostu ostrożność. Podsumowując, na koniec zwracaj uwagę na swoje rzeczy, dokumenty, zabezpieczaj je tak, aby ktoś tam nie mógł sobie sięgnąć po to. Bądź uważny przede wszystkim w podróży. Ja zawsze też pieniądze mam w różnych miejscach rozdzielone, nie wożę wszystkiego ze sobą. I tak na koniec dodam, zauważyłam też, że wiele osób wyjeżdża na wakacje, ma ze sobą biżuterię wartościową na sobie albo właśnie dokładnie nie ogarnia od początku, jak wymienić waluty, czy dobrze jest wydany pieniądz. No i znowu, może być tak, że ktoś niechcący źle nam przeliczył i źle nam wydaje resztę. No nam zdarzyło się to kilka razy, przyznam, i zawsze zwracałam uwagę, że mam za mało pieniędzy i to były drobne kwoty, no ale zawsze, zawsze coś. A z drugiej strony, tak jak mówię, no jeżeli obwiesimy się złotem na wakacjach, ja na przykład nie noszę obrączki, pierścionków, takiej biżuterii złotej, srebrnej, no bo po co kusić los, a z drugiej strony, no też wydaje mi się, że tutaj można w bardzo łatwy sposób to nawet gdzieś zgubić w piasku czy w basenie, także dla mnie moja odpowiedź jest taka, że Zanzibar uważam jest bezpieczny, ale ze swojej strony też warto zachować taką szczególną ostrożność.